Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersji Minecraft 1.18 Optifine'a, żebyśmy sobie mogli zoptymalizować nasze ustawienia graficzne w Minecrafcie. Zatem co trzeba zrobić? Trzeba pobrać jeden plik z internetu. Zatem wchodzimy na taką stronę, do której link jest w opisie do filmu. To jest strona właśnie z pobieraniem Optifine'a. Szukamy wersji Minecraft 1.18. Jako że nie ma jeszcze stabilnej wersji, to klikamy na to tutaj Preview Versions. Jak już będzie stabilna wersja, to będzie tutaj, tak jak tutaj jest, widzicie, na 1.17.1, tutaj jest stabilna wersja i od razu jest pokazane pobieranie, a jako że jeszcze na 1.18 nie ma stabilnej wersji, to musimy kliknąć na te Preview Versions i tutaj mamy ostatni możliwy do pobrania. Jak będą inne, to też tam będą pre 5, pre 6 i tak dalej. Zawsze pobieramy najświeższy, czyli patrzymy na datę i zawsze pobieramy sobie najświeższy, klikając na ten tutaj przycisk Download. No i jak mamy pobrane, to musimy sobie to zainstalować. I przede wszystkim co musimy zrobić? Musimy sprawdzić, czy mamy wersję Minecraft 1.18.1. Zatem klikamy jednocześnie na klawiaturze klawisz R jak robak oraz klawisz Windows, ten z okienkami w najniższym rzędzie klawiatury. Wyskakuje nam takie okno Run, czyli uruchom. Tutaj wpisujemy procent appdata procent, klikamy OK. Wyskakuje nam folder roaming. W folderze roaming musimy mieć folder .minecraft. Jak nie mamy, to musimy uruchomić najpierw Minecrafta na jakiejkolwiek wersji. To wtedy tutaj w folderze roaming stworzy nam się folder .minecraft. Wchodzimy do tego folderu i szukamy folderu versions. Wchodzimy do folderu versions i sprawdzamy, czy w folderze versions mamy folder 1.18. Jak tak, to OK, a jak nie, to musimy uruchomić Minecrafta chociaż raz na wersji 1.18. To wtedy tutaj w folderze versions stworzy nam się folder 1.18. No i jak już mamy ten folder, to wiemy, że już mamy Minecrafta 1.18, to możemy zainstalować. Czyli co robimy? Klikamy dwa razy zwykłym lewym przyciskiem myszy na pobrany przez nas plik Optifine'a. Chwilkę czekamy, pojawia nam się takie okno. Tutaj nic nie zmieniamy, klikamy install i chwilkę czekamy, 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 czekamy i czekamy i już jest po chwili z sukcesem zainstalowane. Zatem klikamy tu OK i widzimy, że w folderze Versions stworzył nam się nowy folder 1.18 Optifine. Zatem zamykamy to i uruchamiamy launcher.
Gdy launcher się uruchomi, sprawdzamy, czy tutaj mamy wybrany profil z Optifine'em. Jak tak, to OK, jak nie, to klikamy strzałkę i wybieramy profil z Optifine'em, po czym klikamy Play. Tutaj zaznaczamy, tu znowu klikamy Play i czekamy, aż nam się uruchomi strona startowa gry. No i mamy stronę startową gry. Jak widać, 1.18 jest zainstalowany, jest zmodowany, czyli został dodany jakiś mod, czyli coś, co zmienia nam warunki gry. Jest to właśnie Optifine. Zatem klikamy tutaj na Options, klikamy na Video Settings i widzimy, że Optifine jest zainstalowany. Tutaj mamy grafiki, tutaj mamy Smooth Lighting, tu mamy render, tu mamy jakiś simulation distance, nie wiem jeszcze, o co tu chodzi. Tutaj sobie zrobimy Unlimited, Brightness, OK. Details, chmur nie lubię, zatem wyłączam, fogu nie lubię, zatem wyłączam, OK. I tutaj jeszcze w Other możemy sobie zobaczyć, włączyć FPS-y i będziemy widzieć, czy nam coś daje tenże Optifine. OK, OK, OK i tworzymy sobie nowy świat. I tutaj sobie zezwalam na cheaty, więcej opcji świata zezwalam na skrzynkę. OK i tworzymy nowy świat i widzimy się, jak się stworzy. No i mamy nowy świat. Jak widać, tutaj ileś mamy FPS-ów, czyli że Optifine chyba działa. <laughs> Właśnie tego nie widać nigdy, czy Optifine działa, czy nie działa, bo on w zasadzie nie pokazuje żadnych ciekawych ciekawostek. Zatem właśnie poprzez to, że widać większą ilość FPS-ów, to możemy stwierdzić, że działa i możemy jeszcze stwierdzić, że działa, jeżeli sobie przybliżymy coś. A żeby sobie coś przybliżyć, to klikamy Escape, Options, Controls, Keybinds i tutaj zjeżdżamy sobie w dół i zoom jest pod literką C. Done, done, done. Wracamy do gry i klikamy sobie literkę C i widzimy, że Optifine działa, bo nam przybliża tutaj. Także no cóż, to jest wszystko, co mogę pokazać z Optifine'a. Zatem ja kończę. Auć. A wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki. Oglądajcie moje serie z Minecrafta, serię ze Sky Factory One oraz serię z Solo 5 oraz też zapraszam Was do oglądania mojej serii Sims 4 Dynastia Piastów. I jeżeli chcecie poradniki na wcześniejsze wersje Minecrafta, to zapraszam do kanału Craftstonesa, a tymczasem dzięki za obejrzenie tego odcinka i trzymajcie się, pa, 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 całusów 102.